Witam ponownie na moim kanale. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić taką pyszną potrawę. Jest to pasta jajeczna z awokado. Tak to wygląda. Zapraszam na film. Potrzebujemy do tej potrawy awokado, które przekroję na pół. I awokado teraz będę napełniała pastą jajeczną. Przepis na tą przepyszną pastę jajeczną zobaczycie, klikając w link, który się pokaże Wam w prawym lub lewym górnym rogu w tej chwili. Jest to bardzo fajny i łatwy przepis na pastę jajeczną, bardzo smaczny. A wiadomo, teraz w święta wielkanocne czasami mamy za dużo jajek, z którymi nie wiemy, co mamy zrobić, ale taka pasta jajeczna jest wspaniałym rozwiązaniem na gotowane jajka. Pastę tą teraz, pastą tą będę napełniać świeże awokado. Robię to w ten sposób. Tak to wygląda. Przystroję jeszcze pomidorem świeżym. Przystroję też rzeżuchą. Tutaj mam rzeżuchę. I tak się prezentuje awokado z pastą jajeczną. A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam i serdecznie dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i za łapkę w górę. Zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia.